Dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Drwal Rębajło we vlogu, który, no właśnie, niesie dosyć smutną wiadomość dla wszystkich fanów Warcrafta, w tym oczywiście także i dla mnie. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że nie będzie kontynuacji filmu Warcraft. Filmu Warcraft Początek, mówiąc konkretniej, który miał premierę, no kurczę, już kawał czasu temu, już w 2016 roku. I który był takim pierwszym wejściem Warcrafta, tego uwielbianego przez nas uniwersum, na salę kinową, na duży ekran, tak to powiedzmy. Jeśli chodzi o ekranizację gier komputerowych, to no kończy się to bardzo różnie. Tak naprawdę ze świecą szukać dobrej ekranizacji, która do tego jeszcze by odniosła kasowy sukces. No a Warcraft, trzeba powiedzieć, nie wyszedł tak źle. Sobie przejrzymy zestawienie finansowe filmu Warcraft, to zobaczymy, że przy budżecie 160 milionów dolarów na całym świecie zarobił on około 433 miliony dolarów, czyli no tak naprawdę no ponad dwukrotna przebitka i to na luzie. Dlaczego? Dlaczego więc nie będzie filmu Warcraft? Dlaczego więc nie dostaniemy kontynuacji? Tak teraz wrócę tylko do jeszcze wydarzeń sprzed 3 lat. Pamiętam do dzisiaj moją recenzję filmu. Wyjątkowo entuzjastyczną z tamtej perspektywy, a teraz już nabrałem nieco krytycyzmu, aczkolwiek wtedy pamiętam, że właśnie reżyser Duncan Jones zapowiadał, że kontynuację planują kręcić najprędzej za około 3,5 roku od premiery filmu, czyli w sumie no, powinni ją kręcić już teraz. Tak się nie dzieje i tak się raczej nie stanie. Jakie są tego symptomy? Oczywiście nie ma jeszcze oficjalnej informacji. Oficjalnej informacji ani od reżysera, ani od producentów, ani od Blizzarda odnośnie tego, czy będzie kontynuacja, czy nie będzie, jednakże no ślepi nie jesteśmy i znakiem, który jakby dobitnie świadczy o tym, że nie będzie już kontynuacji, że it's over, jest to. Co to jest? To są, moi drodzy, aukcje. To jest nic innego jak sprzedaż. Jest to sprzedaż całego ekwipunku, <laughs> tak to nie wiem jak nazwać, wszystkich rekwizytów. Rekwizytów, które były obecne na planie filmowym, no i specjalnie przygotowanych właśnie do filmu, a więc wszystkich zbroi, broni, kostiumów, takich gadżetów właśnie, typowo takich rekwizytów, jak jakieś banery, flagi, nie wiem, nawet kufelki. Tutaj kolejna broń, maska orka wykorzystywana później. Nawet widziałem tam gdzieś sprzęty wykorzystywane typowo w CGI. Tutaj proszę bardzo, nawet G2A wykupiło z aukcji tron z sali królewskiej w Stormwind. No oczywiście z kodzikiem Rębajło, no jak żeby inaczej, bez kodziku to nie da rady. Także polecam, pozdrawiam. A więc dokładnie, dokładnie wszystko z planu filmowego filmu Warcraft jest wyprzedawane. I to nie od dzisiaj, tak naprawdę te aukcje trwają już od dobrego pół roku. Po kolei jest wszystko wystawiane na aukcjach, no i się sprzedaje. Jak dla mnie jest to dobitny sygnał, że sequela po prostu nie będzie. Widzicie, w każdym filmie, który ma wiele części, nie wiem, zwłaszcza w takich filmach kostiumowych, tak to nazwijmy, jak choćby Władca Pierścieni, jak Harry Potter, ten cały sprzęt, który został tam zrobiony, on był cyklicznie wykorzystywany we wszystkich kolejnych częściach. Władca Pierścieni to w ogóle był kręcony na raz, a Harry Potter na kilka razy, ale to wszystko oczywiście było wykorzystywane. A fakt tego, że tutaj są wyprzedawane, że się wyzbywa studio tego wszystkiego, świadczy o tym, że najzwyklej w świecie nie planują kręcić kolejnej części. Że chcą jeszcze trochę finansowo na tym wszystkim zarobić i wyzbyć się zalegających w magazynach sprzętów z filmu. Co mogę o tym powiedzieć? Jest to wiadomość smutna, nie będę ukrywał. Jak wspomniałem wcześniej, owszem, film nie był idealny i nawet ja, wielki fanboy Warcrafta, zacząłem z czasem widzieć jego sporo wad, ale nie mogę powiedzieć też, że był zły. Z pewnością był bardzo ładnie zrobiony, zwłaszcza w kwestii efektów. Chyba wszyscy zgodnie <laughs> mogą powiedzieć, że orkowie i w ogóle wątek orków był dużo ciekawszy, nie tylko ze względu na to, że bohaterowie byli ciekawsi, ale po prostu na to, jak oni wyglądali. Niesamowicie. Główną wadą z kolei było to, że film był bardzo hermetyczny, że tak naprawdę jeżeli się nie jest fanem Warcrafta i jeżeli chce się podejść do filmu i nie ma się takiej wiedzy lorowej, tak to nazwijmy, przynajmniej jakiejś takiej podstawowej, no to można było nie zrozumieć niektórych wątków, zwłaszcza że akcja leciała do przodu na łeb na szyję. Niemniej film nie bez powodu miał tytuł Początek. Myślę, że po prostu od razu tworząc film planowano już, że będzie kontynuacja. Tymczasem stało się jak się stało. Tak się zastanawiam, co mogło wpłynąć na to, że po prostu uznano, że śluz zamykamy, sprzedajemy wszystko, idziemy do domu, nie będzie więcej filmowego Warcrafta. Myślę, że trochę zarobki. Myślę, że zarobki filmu mogły mieć na to wpływ. Jak wspomniałem wcześniej, no film na siebie zarobił. To nie jest tak, że oni byli na minusie. Aczkolwiek to, co najbardziej chyba zaniepokoiło twórców filmu i wszystkie osoby odpowiedzialne za produkcję filmu, było to, jak ten film się sprzedał w samych Stanach.
A tam się sprzedał słabo. Tak naprawdę właśnie w Stanach zarobił, nawet nie zarobił połowy tego, co na niego wydano. Myślę, że ten wynik bardzo zniechęcił producentów. Film za to bardzo mocno zarobił w Chinach. Tak naprawdę to dzięki Chinom film w ogóle zarobił. Chyba połowa całego dochodu z filmu to właśnie są Chiny. A więc około 200 milionów. Kto wie, może też dlatego Blizzard obecnie tak bardzo pcha się do Chin. Tak bardzo wszystko pod Chiny podporządkowuje, jeśli chodzi o swoje gry, bo po prostu widzi tam wyjątkowo aktywny rynek, na którym można najzwyklej w świecie dużo zarobić. Film zarobił, ale myślę, że oczekiwano więcej. I bardzo możliwe, że to był właśnie gwóźdź do trumny. Pytanie więc teraz brzmi, czy w ogóle jeszcze kiedykolwiek zobaczymy adaptację Warcrafta na dużym ekranie. Szczerze powiem, że na obecną chwilę jest to mało możliwe. Głównie za sprawą tego, że zarówno Blizzard, jak i marka Warcraft po prostu są w wyjątkowej recesji na obecną chwilę. Mam na myśli to, że Warcraft bardzo wiele stracił na popularności i widać to po wszystkich grach Blizzarda z tego uniwersum i po World of Warcraft, i po Hearthstone'ie, więc nie jest to wesoła sytuacja, nie ukrywajmy. Mam nadzieję, że nieco to się zmieni po premierze Warcrafta 3 Reforged oraz World of Warcraft Classic. Mam nadzieję, że wtedy troszkę się wszystko odbije do góry i może wtedy jakoś kiedyś będzie można rozmawiać o jakiejś adaptacji, ale jeśli nawet do tego dojdzie, to najprawdopodobniej nie będzie to związane z tą adaptacją, którą mieliśmy teraz. Będzie to coś zupełnie innego, będzie to coś nowego, może serial. Osobiście uważam, że Warcraft jest wyjątkowo dobrym materiałem na serial, tym bardziej w dzisiejszej dobie popularności właśnie takiej formy. Więc jeżeli kiedyś mielibyśmy zobaczyć, moim zdaniem, adaptację jeszcze jedną Warcrafta, byłby to serial i kto wie, może to w ogóle nie byłby serial live action, tylko na przykład w pełni komputerowa animacja. Tak jeszcze na koniec, jak sobie myślę o samym filmie Warcraft, muszę stwierdzić, że trochę bałaganu z tym filmem wynikło. Były chyba ogromne oczekiwania, może nawet za duże ze strony producentów filmu. Ze strony fanów film został ciepło przyjęty, ale też nie obyło się bez pewnej krytyki. Bardzo dziwne decyzje podjęto w kwestii fabularnej. Mówię to jako <clears throat> lore master, tak? Tak naprawdę tworzenie zupełnie osobnego filmowego uniwersum było moim zdaniem strzałem w stopę, bo za bardzo namieszało to wszystko w stosunku do tego, co gracze znali. Tak jeszcze na koniec, jeżeli filmu jeszcze nie widzieliście, no to polecam, bo jest naprawdę ciekawy.
Fajne kino fantasy, a przy okazji wyrobicie sobie własne zdanie. Jak oglądałem z rodzicami <laughs> po raz któryś tam, no to byli zadowoleni. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o całej sprawie. Co wam się najbardziej podobało w filmie, a co mogło być jego <laughs> gwoździem do trumny? Czy myślicie, że może jednak jeszcze kiedyś zobaczymy kontynuację tego filmu, czy może właśnie zobaczymy zupełnie nową adaptację Warcrafta? Komentarze należą do was. Ja z mojej strony zapraszam was oczywiście na mojego Facebooka, na mojego Instagrama. Wrzucam tam takie prywatne rzeczy, ale myślę, że całkiem, całkiem ciekawe. Oraz właśnie, słuchajcie, mamy jeszcze Discorda. Mamy Discorda, jest to taki fajny komunikator, coś jak TeamSpeak, tylko że fajniejszy. Także też wbijajcie, wbijajcie na niego i niech się dzieje. Tyle ode mnie. Dzięki wielkie wszystkim za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Na razie.